Dzień dobry widzowie, witam was w kolejnym odcinku z codziennych rapidów. Rozpoczynamy poszukiwanie oponenta. Ok, kolor biały. Szybciutko sprawdźmy datę oponenta. Ok, dwa tysiące dwudziesty, czyli spoko. Ok, partia sycylijska. Ok, atak moskiewski. Ok, wasz wariant ze skoczkiem D siedem. No dobra, no to tak. Ok, tu tak nie gramy, bo byśmy stracili figurę. Jak zagramy tędy, to teoretycznie mogę tędy. Ale wydaje mi się, że goniec, goniec E dwa jest tutaj podstawowym posunięciem. B pięć to A trzy. Okay. Czy możemy iść do D cztery? No to to jest troszkę zagwozdka, bo tutaj może potencjalnie spadać pionek, ale wydaje mi się, że w tej konfiguracji można. D cztery, bo jak D cztery, B pięć. Wydaje mi się, że mogę D cztery. Ok, bicie to bicie. Teraz będziesz grał B pięć, no to nawet jakieś skoczki tu. Nie, skoczek tutaj to głupi ruch. Ale B pięć mi nie boli jakoś strasznie. A trzy gram. Ok, E sześć. Co nam się narzuca? Słaby pionek D sześć, nie? Więc zróbmy sobie roszadę. Być może na F cztery goniec E trzy. Ok, tutaj to zagramy A trzy. Mhm, przeciwnik mi próbuje wybić pionka. No to przestawmy gońca teraz na D trzy. Trochę mogłoby się wydać, że bez sensu ten goniec tak łazi. Ale teraz pełni funkcję fajną obronną. Okej. Mógłbym w F cztery i goniec tędy. I tam najwyżej przez gońca F dwa. A mogę mieć zahaczyć przez F pięć. A spróbuję. Jak zagra tędy, to goniec tędy. Później może, może taki fajny ruch siąść, żeby przeatakować hetmana i gońca naraz. Zwłaszcza po roszadzie. Yy, takie rzeczy mogą być nieprzyjemne. Yy, na przykład roszada, ja gram H trzy, żeby skoczek tu nie wskoczył, przeciwnik gra tędy, tędy. Na przykład przeciwnik losowo wprowadza wieżę, a ja gram skoczek tu. I są ciężary, żeby tu obronić. Okej. Czy mogę od razu jakoś pchać się tutaj pionem? No nie wydaje mi się, żeby to było jakoś szczególnie dobre. Zagrajmy to H trzy, żeby tutaj przeciwnik nie wjechał mi nigdy skoczkiem. Hetman B sześć, goniec D trzy. Okej, wieża C jeden. To chyba i tak goniec D trzy. Wygląda naturalnie, żeby nieco podciągnąć figurę do gry.
Chciałoby się F pięć, ale dostaniemy E pięć i trochę... Pytanie brzmi, co dalej? Wait, what? On mi skoczka zbił? Okej. Gościu lubi agresywnie pograć w szachy. No dobra. Mogę zagrać hetmana jeden. Bronię słabości, potencjalnie naciskam na skoczka, po jakimś cofnięciu gońca wisi skoczek, skoczek musi odejść. Ja mogę przeskakiwać tędy. Po hetmana jeden niepokoi mnie jedynie taki ruszek. No tego pionka warto by było coś z nim zrobić. Mogę oczywiście wybić, wybić. I do takiej pozycji przejść. F pięć od razu. Co F pięć sądzimy? No jest bicie. Bicie, bicie. To nie gońca mu tak trochę nieprzyjemnie aktywizujemy. Z drugiej strony ten skonie, skoczek tutaj może wskakiwać też niefajnie. Zagranie typu wieża E jeden nie przejdzie znowuż przez pana gońca H cztery. Dobra, biję. Nie, nie lubię oddać parę gońców, ale biję. Hetman E dwa. Żeby zaraz odejść gońcem i naciskać tutaj. On pewnie wtedy zagra tak, ja zagram tak. Jak zagram tak, on może mieć taki ruszek. Więc może spokojnie z takimi decyzjami. Tak, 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 to skoczek może odejść na F trzy i później przegalopować na G cztery, G pięć. No zobaczymy, co przeciwnik wykmini. Zobaczymy. Na szczęście kamerki nie zacina, duży plus. Okej, zdublujemy tutaj. Czy na może... O, na D jeden może, chociaż czekaj. Zagram wieżę D jeden, to on mi zagra tutaj skoczkiem, tak? Bo to jest... To pole jest dość słabe. Ja czy jestem w stanie coś z tym zrobić? No nie bardzo. Mógłbym teoretycznie tędy zagrać. O! A nie, nie mogę, przecież tu mi wisi. To ja plotę. Dobra, zaatakujmy gońca, tak? Znaczy nie powinienem tędy bardziej, ale dobra. Bo jeżeli przeciwnik pójdzie w tę stronę, to chyba podstawia tak.
Na co bym liczył? No oczywiście można zagrać tędy. Okej. Tu mi wisi. Mogę hetman G cztery. Obronić się przed tym. Mógłbym też gońca przestawić z powrotem którędyś. Mógłbym cofnąć gońca. Przeciwnik może wtedy tędy. Z hetman G cztery wygląda naturalniej. Hetman G cztery, H cztery. A, hetman G cztery, tutaj, tutaj. No, bo to nic się nie dzieje. Przeciwnik będzie chciał skoczka na C pięć wrzucić. Na pewno. Przynajmniej ja bym chciał w tej pozycji to zrobić. On jak zagra tak, tak. Teoretycznie przeciwnik może wybijać pionka. Aż wtedy mam bicie, bicie i bicie. A bicie tutaj jest wręcz przymuszone z uwagi na groźbę mata. Więc to już teraz to jest groźba. W związku z tym spodziewam się, że skoczek odejdzie. Skoczek C pięć. No, skoczek C pięć wygląda bardzo naturalnie. Okej. Tu mi przeciwnik atakuje pionka. Czy mogę to F pięć grać? No cały czas przeciwnik ma ruch D pięć. Mogę zagrać goniec C jeden, obronić pionka i przestawić go na D dwa. Strasznie dużo łażenia tym gońcem. Już teraz szczerze mi się podoba ten ruch. Bronię pionka. On ze mnie może zagrać tutaj. Jak ruch A osiem mogę pomyśleć, czy chcę. Bo teraz idea jest taka, że mogę zagrać tędy i na to nawet zagrać tak, tak, tak. Tutaj mam fajnie zaktywizowaną wieżę. Okej, przeciwnik naciska pionka bardziej. Okej, ale chyba teraz mam taktykę? Nie. Bo na bicie, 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 on jeszcze ma król F osiem. Dobra, to zagrajmy to F pięć. Jak on zbije tędy, no to ja pcham się tu i wygrywam partię. Bicie i bicie. Bicia tu nie przechodzą na takie rzeczy, no tak jak mówię, mam to. A nawet to by było dobre. Więc przeciwnik prawdopodobnie D pięć. Jak ja tu, on tu, tu, tu. Mhm. No i dobra.
Tutaj wisi mat i goniec. Przeciwnik bije. Ja biję, przeciwnik bije. Ja biję. Przeciwnik tu bije, więc do tego dopuścić nie mogę. Zatem trzeba zbić inaczej. Tutaj, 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 tutaj. Biję tutaj. Przeciwnik może jakieś takie ruchy zagrać, ale to mam to. Mogłem też skoczkiem odejść i nie robić sobie tylu problemów. Ale ja chcę, chcę, chcę tak zagrać agresywnie. Zobaczmy. Tutaj. Bije. Więc w sumie nie może on odejść od wieży. Jak zagra tu, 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 to bije tu. No jak zbije tu, no to mam tu. To podstawia w ogóle mata, więc nie tylko samą wieżę. E, sukces jest taki, że nie widzę, że nie wywaliło kamerki. Let's go. Okej, nastąpiło bicie. No to co, goniec F i goniec D? Tak proste szachy? On może niby bić tu. Ten pionek może być groźny, ale zagram tu, on zagra tu. Ja tutaj, jak broni się przed tym? Spróbujemy. Wygląda spoko. Okej. Groźba mata. A, tak. Tak się obroniłeś. Ha. No i co teraz? Bo bicie, bicie, tu, tu, tu jest za wolne o jeden ruch. Zagra F sześć. To co, wieża C jeden. Tutaj się modlimy, że nie dostaniemy tutaj problemów żadnych. Tak zrobimy. Straciłem ruch goniec G sześć idąc na ten wariant, więc powinienem być na siebie trochę zły, ale już nie będę się jakoś strasznie tym przejmował już. Tutaj to może tędy zagrać. Bicie, bicie.
A tak zagram może? On będzie miał tu... Dobra, spróbuję. Coraz mniej czasu na to podejmowanie tych decyzji. Ja mam tutaj. Bicie, bicie. No i tego piona się nigdy stąd nie pozbędę. Bicie, tutaj. Z drugiej strony on się nie może bardzo, za bardzo pozbyć mojej wieży. Jeżeli ustawiam odpowiednio gońca, to nigdy stąd nie wybije. Dwie minuty. Tutaj. Bicie. Bicie, bicie. Przeciwnik broni się przed matem, szach. Tutaj wybijam. Też nie może wtedy tędy, więc raczej tędy musi. A wtedy już po szachu tu... A, to zdobywam hetmana. Okej. Czyli potencjalnie potem mogę bić tędy. Okej. Więc przeciwnik obronił tutaj punkt. Okej, bicie, bicie. Hm. Dobrze to zagrał. Hmm. No jak ja mam to kontynuować? Zagrać może tak? Aż nie, bo on mi zagra wieżą tutaj. Ja zagram tu. No, gram tak. On gra tak, ja gram tak. Nie upuszcz, no nie, nie ruszajmy na razie. Nie ma co odwalić partii przez misklik. Kurde, potem brakuje jednego ruchu po, po biciu, biciu, biciu tu. Zresztą on pal licho, że jest tu. No ale potem by już brakowało jednego tempa z uwagi na bicie. Okej, hetmanem to zrobił. To chyba mnie cieszy. Mhm, gońcem bije.
Dobra, ja biję tu. Nie, tu ma. I co, przegrałem? Nie, bo jeszcze mam tu. No ale ustawienie tutaj skoczka brzmi jak absolutna klęska. Dobra, na szczęście on tak nie gra. Mm. Co ja mogę zagrać? Ja nie wiem, chcieć mieć wieżę gdzieś tutaj, więc zaatakujmy pionka. Przeciwnik obroni. Okej, gra tak, no to ja gram tak, bo muszę tak, żeby nie stracić. On zagra tak? Nie, zagrał tędy. Okej, tu mi chce zagrać. Aha. Mm. Kurde. Tak zagram, a to on ma to. Bez sensu. Kurde, przegram to, bo widły podstawiłem. Zapomniałem o widłach. Ajajajaj, szkoda. Szkoda tej partii. No bo tutaj są widły i... Na was biję tędy. No a to jest totalnie przegrana bez figury. No niestety, przegrałem to. A jeszcze widły tu podstawiłem. A, poddaję to. Szkoda. Szkoda, szkoda, szkoda. dziewięć eszoczek straconych. Wydaje mi się, że stałem lepiej, ale... No zobaczmy. Okazuje się, że w praktycznie żadnym momencie partii nie stałem lepiej. Cały czas była równa, równa, trochę gorzej, minimalnie lepiej, gorzej, gorzej, aż źle. No zobaczmy, co poszło w partii. E cztery. Mieliśmy kanał atak. Okej, tu się bije skoczka. No dobra. No to mamy równą absolutną. Ustawiłem się ok. Oddanie jakości. A cztery. Żeby te pionki rozbić przed końcówką. Ok. Tak jak tym gońcem się zamotałem. No trzeba było to F pięć. Trzeba było je grać. Wow, hetman G cztery, bo na to mamy to i atakuję tu, atakuję tu, atakuję tu, atakuję tu.
Okej. No ja zagrałem źle. Wchodziło. Tutaj wchodziło. Się trochę tego przestraszyłam. Bicie, bicie. Aha, to wtedy jest tak. No tak. Ja mam G cztery. No, to strasznie głupio tę partię grałem większość czasu. I tu jakimś cudem wieża D jeden. Kurde, czemu ja nie zagrałem wieża D jeden? Tak logiczny ruch do bólu. Dublujemy wieżę, wymienimy, może wymienimy. Grozi wybicie, wybicie mat. Do bólu logiczny ruch, a jakieś goniec F dwa, teraz oddaję pionka, bo chcę dać mata, mata nie dam. No i tu już tragedia. Król F dwa. Mhm. No i tu podstawiono. No i tu już poddanie. E, no szkoda, bo się oddalamy od rankingu dwa tysiące trzysta, ale niestety takie partie również się zdarzają. Widzowie, dziękuję wam za oglądanie, zapraszam do zasubskrybowania kanału, zostawienia łapeczki w górę, komentarza. E, zapraszam na Twitcha, bo dzisiaj wieczorem odpalimy streamka. E, raczej Blicy. No, Blitza sobie pogramy, zadanka porobimy, ale zobaczymy. Także do usłyszenia, widzimy się jutro. Pa, pa!